Roboty medyczne. Jeszcze pół wieku temu mogliśmy sobie jedynie je wyobrazić na podstawie tego, co oglądaliśmy w filmach science fiction. Zaraz potem okazało się, że może to być rzeczywistość sal operacyjnych na całym świecie. Do Polski trafiły kilkanaście lat temu. Od tego czasu ratują życie pacjentów. Ale prawdziwe cuda są dopiero przed nami. Skomplikowane procedury medyczne, które na przykład wykonywane są w takim centrum jak tu.
Program powstał dzięki wsparciu na patronite kropka p l. Zostań naszym patronem.
Sztuczna inteligencja i roboty medyczne. Czy to odległa rzeczywistość, czy może jesteśmy bliżej niż sądzimy? Co to oznacza dla lekarzy i pacjentów? Każdego dnia w Polsce odbywają się tysiące zabiegów chirurgicznych. Niektóre z nich nazywa się rutynowymi, co wcale nie oznacza, że są proste. Po prostu są wykonywane często i lekarze dobrze znają te procedury. W Centrum Chirurgii Robotycznej Wojskowego Instytutu Medycznego lekarze każdego dnia starają się z nowoczesnych technologii wydobyć jak najwięcej. Czasem podczas bardzo skomplikowanych operacji.
Jeżeli chodzi o zabiegi w obrębie klatki piersiowej, czyli zabiegi torakochirurgiczne, głównie zajmujemy się operacjami onkologicznymi. Wykonujemy resekcję w obrębie płuc, lobektomię, segmentektomię, głównie w przebiegu raka płuca. Operacyjnie leczymy również przy użyciu systemu robotycznego chorych z guzami śródpiersia, grasiczakami, innymi typami nowotworów zlokalizowanymi w obrębie śródpiersia przedniego. I w tym roku rozpoczęliśmy nowy program. Zajmujemy się również leczeniem operacyjnym raka przełyku. Są to takie skomplikowane operacje dwuetapowe, składające się z etapu brzusznego i z etapu w obrębie klatki piersiowej, polegające na wycięciu przełyku i części żołądka i odtworzeniu ciągłości przewodu pokarmowego w końcowym etapie operacji.
To, co lekarze sobie chwalą, to dużo lepszy dostęp i widoczność operowanych miejsc.
Możemy przede wszystkim, stosując to narzędzie, znacznie lepiej uwidocznić sobie tą zmianę. Dzięki temu, że ją dobrze uwidocznimy, możemy ją dokładniej zoperować, dokładniej w granicach zdrowych tkanek usunąć na przykład zmianę nowotworową, która w obrębie gardła dolnego i środkowego się znajduje, ale nie tylko do usuwania zmian nowotworowych wykorzystujemy to narzędzie. Możemy również operować pacjentów z bezdechami sennymi.
W Centrum Chirurgii Robotycznej W I M roboty są wykorzystywane w dziesięciu różnych obszarach. Operowane są różne narządy, ale korzyść dla pacjenta jest podobna. Mniejsza ingerencja w zdrowe tkanki i szybsza rekonwalescencja.
Do niedawna w chirurgii twarzowo-szczękowej onkologię robiliśmy bardzo rozległe zabiegi. Pacjentów musieliśmy i szeroko rozciąć, co się wiązało z konsekwencjami później dla naszych pacjentów i z trudniejszym gojeniem, z większymi ranami, z większymi konsekwencjami samego zabiegu, gdzie musieliśmy rozciąć wargę, żuchwę, żeby dostać się do gardła. W chwili obecnej dzięki temu, że możemy zastosować robota, jesteśmy w stanie zrobić te zabiegi z, bez żadnego cięcia, bez rozcinania żuchwy, bez rozcinania wargi, bez tracheostomii. Pacjent tak naprawdę nie leży tydzień czasu na oddziale, tylko leży trzy dni i jesteśmy w stanie pacjenta wypuścić. W związku z tym jest to krótszy czas zabiegu, pacjenci są mniej y, okaleczeni po naszych zabiegach, szybciej się goją, no i szybciej mogą podjąć następne leczenie. Do niedawna były to głównie nowotwory w naszym zakresie, były to głównie nowotwory gardła środkowego, nasada języka, tylko i wyłącznie T dwa i T, T jeden, T dwa. Natomiast w tej chwili przy zastosowaniu dobrej chemioterapii indukcyjnej, którą możemy podać pacjentowi przed leczeniem operacyjnym, gdzie, która zmniejszy nam masę guza, jesteśmy w stanie również operować nowotwory T trzy, T cztery, co jest absolutnym ewenementem, to jest od niedawna wprowadzone do standardów postępowania, co rzeczywiście zwiększy nam zakres zabiegów, no i oczywiście naszym pacjentom poprawi jakość życia.
W Polsce mamy już kilkuset chirurgów przeprowadzających operacje robotyczne. Dojście do biegłości, która pozwala na wykorzystanie robota w bardziej zaawansowanych zabiegach, wymaga czasu i to nie tylko ze strony chirurga.
To przychodzi z czasem, po kilkudziesięciu zabiegach jak gdyby operator czuje się coraz pewniej, coraz pewniej, coraz e, trudniejsze rzeczy można robić. Natomiast nie jest tak, że się siada i od razu e, ten efekt wow. No jest ta bardzo dobra widoczność, precyzja, to są na pewno plusy e, robota. Natomiast to jakby jest taki stopniowy proces, też to wszystko zależy w bardzo dużej części od całego zespołu tutaj, który mamy, od pań pielęgniarek, od zespołu anestezjologicznego, bo jakby wszyscy razem tworzymy taką grupę, dzięki której możliwe jest sprawne i bezpieczne przeprowadzanie tych zabiegów.
Dzięki rosnącej sprawności całego zespołu można wykonywać coraz bardziej skomplikowane operacje.
Cały czas zwiększamy jakby ilość tych zabiegów, bo też zaczęliśmy operować właśnie te przełyki, zaczęliśmy robić operacje tarczycy z dostępu takiego przez pachę, więc poszerzamy spektrum zabiegów, natomiast koncentrujemy się głównie na operacjach anatomicznych płuc, guzach śródpiersia i, i operacjach przełyków, chorobach nowotworowych.
Centrum Chirurgii Robotycznej Wojskowego Instytutu Medycznego cały czas poszerza spektrum zabiegów z wykorzystaniem robota. Najnowszym obszarem są operacje bariatryczne.
Dzięki użyciu zestawu robotycznego jest szansa, aby pacjenci uzyskali najwyższą jakości opiekę. Operacje robotyczne pozwalają na większą precyzję ruchów. Co za tym idzie, jest możliwość na zmniejszenie występowania, zmniejszenie częstości występowania powikłań, zwłaszcza u pacjentów, którzy operowani są z powodu najcięższych przypadków.
Trzeba przyznać, że zakres operacji robotycznych na szaserów jest imponujący, ale przyjrzyjmy się bliżej temu, jak one są przeprowadzane i jaka czeka nas przyszłość.
Ja jestem w konsoli, ja widzę to pole operacyjne na zasadzie tak zwanej imersji, ja jestem wewnątrz. Ja może nie czuję dotyku, bo urządzenia nie mają tego czucia zwrotnego, tej haptyki. Ja sobie to wyobrażam, ale w chwili, kiedy ja bym miał pewne odczucia, pełne naprawdę dotyk, stan kliniczny, jaki jest pacjenta, co się dzieje dookoła, to w tym momencie no to już by była idealna sytuacja.
Kiedy zatem nastąpi moment, że będą nas operować autonomiczne roboty medyczne?
Tutaj są dwa takie elementy. Jeden element to jest wykonywanie tych autonomicznych ruchów przez robota i to już się pojawiają pierwsze. To jest tak jak z samochodami, tak? Czyli można coś zaprogramować i ten samochód, wiadomo, pojedzie prosto. Są przecież pociągi, które kursują między terminalami na lotnisku, one przecież nie mają w ogóle tutaj maszynisty i one sobie doskonale radzą. Tak samo możemy zaprogramować ruch jakiś w robocie. Ale tak naprawdę przeskok nastąpi wtedy, bo sama sztuczna inteligencja sobie nie, nie poradzi z tym. Dlaczego? Dlatego, że ona nie ma odczucia zwrotnego. Gdy się pojawi feedback, gdy ona będzie czuła, co robi, do tego dołączy obraz, nie wiem, jakieś czujniki termiczne, być może jakieś ultrasonograficzne, jakieś, e, nie wiem, rezonans magnetyczny. Gdy będzie dopiero ona jak gdyby miała zwrotną informację, czucie, to ona sobie poradzi z każdą operacją. Ale do, dotąd, dopóki tego nie będzie, to jednak lekarz będzie musiał w głowie podejmować tę decyzję, co należy zrobić. I dopiero ten prawdziwy przeskok, żeby to sztuczna inteligencja zadecydowała i sama decydowała coś, co robić w czasie operacji, nastąpi wtedy, kiedy ona będzie miała zwrotne odczucie, ten feedback, nie tylko dotyk, ale całą garść informacji, co się z tym pacjentem dzieje.
Po drodze czeka nas jeszcze oczywiście rozstrzygnięcie masy problemów natury etycznej i prawnej związanej z odpowiedzialnością za pacjenta i przebieg operacji, ale to już inna historia.
Mam nadzieję, że przybliżyliśmy Państwu chirurgię robotową i odpowiedzieliśmy na część najbardziej palących pytań. Ale na salę operacyjną z tymi niesamowitymi urządzeniami i z ich wspaniałymi operatorami będziemy jeszcze wracać niejednokrotnie.
Program powstał dzięki wsparciu na patronite kropka p l. Zostań naszym patronem.